Dzień dobry, Szymon Mokosa, firma Active. W dniu dzisiejszym jest z nami Rafał Ford z firmy Agresta.
Dzień dobry, witam.
Jesteśmy na plantacji truskawek. Jak widać, zbiory są w pełni. Jest to trochę problematyczny okres, jeśli chodzi o zwalczanie szarej pleśni, ponieważ nie możemy tu zastosować żadnych preparatów chemicznych, tylko naturalne. Rafał, co możesz nam zaproponować?
Tak, proszę Państwa, bardzo mi miło, że zostałem zaproszony przez firmę Active do zaprezentowania tutaj dwóch produktów, które mamy w ofercie, między innymi. Pierwszym produktem właśnie takim stricte ochroniarskim jest to produkt o nazwie Kytos. W swoim składzie zawiera substancję aktywną chitozan. Jest to substancja wpisana jako substancja podstawowa, więc możemy ją stosować tutaj na te owoce. I tak jak powiedziałeś, jest problem z ochroną w czasie zbiorów takich owoców, gdzie występuje szereg chorób.
Cały czas musimy zbierać na bieżąco.
Cały czas musimy zbierać, cały czas musimy chronić te owoce, żeby te owoce, które dopiero nam tutaj zaczynają dojrzewać, nie gniły nam. I takim właśnie rozwiązaniem jest ten Kytos. Możemy ten Kytos stosować samemu w dawce od 1,5 do 2 litrów na hektar albo łącznie z innymi preparatami. Takim drugim preparatem, którym tutaj mógłbym Państwu zaproponować, jest produkt Kwarc. Jest to produkt zawierający w swoim składzie krzem. Jest bardzo dużej zawartości krzemu, ale to jest krzem o innym działaniu niż, można powiedzieć, inne krzemy dostępne, produkty dostępne na rynku.
I co możemy uzyskać dzięki temu krzemowi?
Po pierwsze, dlatego, że jest inny, że zawiera kryształki krzemu mikroskopijne i może działać systemicznie.
I dlaczego on jest inny?
Jeżeli zakwasimy wodę poniżej 5 pH, on działa w roślinie systemicznie, czyli nam krąży z sokami roślinnymi, dokładnie.
Przemieszczę się.
Dwa, bardzo ważną funkcją krzemu jest to, że utwardza owoce, tak? Czyli bardziej jest owoc odporny na różnego typu zniecenia i inne takie rzeczy związane właśnie z przemieszczaniem się tego produktu. Wydłuża trwałość pozbiorczą tych produktów. To też jest bardzo ważne.
A jeszcze mówiłeś mi wcześniej, że bardzo może być nam pomocny w te upały, tak?
Tak, proszę Państwa, ten produkt już jest od kilku lat stosowany w uprawie jabłek, właśnie przeciwko problemowi dużego nasłonecznienia. I w tym roku ten produkt też się sprawdził i już zaczyna się sprawdzać właśnie w uprawie owoców miękkich, truskawce, właśnie kiedy mamy bardzo silne nasłonecznienie, kiedy mamy coraz cieplej, coraz więcej słońca, intensywnego słońca, które tworzy poparzenia, a nanoszenie tego produktu właśnie na owoce powoduje, że ten krzem na tym owocu nam rozprasza promienie słoneczne.
No, z roku na rok jest coraz cieplej.
I przez to ten owoc nie dostaje żadnych poparzeń owoców, nie mamy i owoc nam dłużej po prostu żyje.
Mhm.
Bardzo ważną rzeczą tego produktu też jest chyba jedną z najważniejszych, jeżeli produkujemy truskawkę na deserową truskawkę, owoce deserowe, że on nie pozostawia żadnego nalotu na owocach, czyli truskawka jest nadal błyszcząca, piękna, a tak, dokładnie to jest właśnie ewenement tak, w tym produkcie, że mamy ochronę, niewidoczną taką ochronę na owocu, a bardzo dobrze nam ten produkt działa.
A w krzemie to się często, rzadko zdarza tak naprawdę. Wróćmy jeszcze może do bardziej technicznych pytań do Kytosu. Mówiłeś dawkę, ale na dzień, na noc, przed deszczem, po deszczu, zmywalność. Jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o dawkowanie, to jest od 1,5 do 2 litrów na hektar. Oczywiście powinniśmy to stosować produkt w temperaturze najlepiej poniżej 20 stopni Celsjusza. Możemy to połączyć razem z kwarsem lub z innymi produktami. Oczywiście trzeba zrobić najlepiej mieszaninę przedzbiornikową, żeby czasami nie wystąpiły jakaś objawy niepokojące. Mamy sprawdzone, że z kwarsem się nam to miesza lub z innymi produktami, na przykład adiuwantami też można to położyć.
Mhm.
Wszystko jest uzależnione od przebiegu pogody. Jeżeli temperatura powietrza jest poniżej 20 stopni, możemy to w dzień stosować, żaden problem jest. A oczywiście przy takich temperaturach jak teraz mamy, czy dochodzące nawet do 30 stopni, moim zdaniem takie produkty powinniśmy stosować albo w nocy, albo wcześnie rano, kiedy nam się te rośliny już schłodzą.
Bardzo wcześnie rano. I raczej przed deszczem, zapobiegawczo. Czy
Bardziej zapobiegawczo przed deszczem. Spływalność, jeżeli chodzi o zmywalność, to jest około 10-15 mm słupa wody, więc to jest w miarę przyzwoicie. Jeżeli spadnie nam więcej burza, 30-40 mm, jednak trzeba to powtórzyć zabieg, no nie mamy innego rozwiązania.
poprawiamy zabieg. Mhm. Myślę, że Rafał wyczerpał temat, ale jeżeli by mieli Państwo jakieś pytania, zapraszamy do naszych sklepów lub bezpośrednio kontakt do Rafała. Zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.